Polskie Radio Dzieciom.
Podwieczorek z Filipem i Leopoldem w Polskim Radiu Dzieciom.
<laughs> Już słyszę afrykańską muzykę, więc jestem już pewny, że za chwileczkę będziemy rozmawiali z panem Krystianem.
Tak, za chwileczkę zadzwonimy do pana Krystiana, który jeszcze jest w Afryce i porozmawiamy, co tam słychać e, z, u Morsa, Alwika i u żyrafy Gafy i u samego pana Krystiana.
Dobra, dobra, no to teraz spróbujemy połączyć się z panem Krystianem, który od dwóch miesięcy podróżuje przez Tanzanię razem z właśnie z morsem Alwikiem Soplem i żyrafą Gafą.
Afrykańska przygoda pomału dobiega końca i nasi przyjaciele powinni być już w drodze do Polski. Ale dokładnie gdzie, tego jeszcze nie wiemy.
No, ostatnio połączyliśmy się w wiosce Kidongo, gdzie nasi podróżnicy prowadzili zajęcia przyrodnicze dla dzieci szkolnych. No dobra, no to nie zwlekamy dłużej.
Tak jest, wybieramy numer. Oho, i z ciekawością zapytamy się, jak przebiega droga z Afryki do Polskiego Radia Dzieciom w Warszawie. Aha, halo, halo, halo.
Jumbo, jumbo!
Tu baza Polskiego Radia Dzieciom w Warszawie. Jak mnie słyszycie?
Jumbo, jumbo, tu pan Krystian i pluszowy zespół ekspedycyjny. Słyszymy was na pięć, czyli bardzo dobrze.
<laughs> Zespół eksperymentat... Jak, jak eksperymentacyjny? Jakie trudne słowo.
Zespół ekspedycyjny, czyli podróżująca grupa wykonująca specjalne zadanie daleko od bazy. Ekspedycja to taka wyprawa połączona ze specjalną misją. Może być wyprawa naukowa, gdy jedziemy daleko zebrać informacje na jakiś interesujący temat. A może być także wyprawa archeologiczna, gdy jedziemy szukać prehistorycznych szczątków miast albo zwierząt, na przykład dinozaurów.
No dobra, a jakiego typu jest nasza ekspedycja?
Nasza ekspedycja w Afryce jest przygodowa, przyrodnicza i edukacyjna. Przygodowa, bo Alwik poznaje gorący kontynent. Przyrodnicza, bo tropimy dzikie zwierzęta, a edukacyjna, bo uczymy dzieci grać na bębnach i prowadzimy zajęcia przyrodnicze.
No to w takim razie dzwonimy, aby dowiedzieć się, jak mija podróż do radiowej bazy w Warszawie.
Droga do bazy jest naprawdę fascynująca. Po raz kolejny sprawdza się afrykańskie przysłowie, że droga równie ważna jest jak cel. Obecnie znajdujemy się w mieście Dar es Salaam. To stąd odlatuje nasz samolot do Europy. Zanim jednak tu dotarliśmy, odwiedziliśmy kilka naprawdę ciekawych miejsc.
O, no to proszę nam powiedzieć, no bo jesteśmy bardzo ciekawi, panie Krystianie.
Pierwsze miejsce to rysunki malowane przez pierwszych ludzi na ziemi. Znajdują się nieopodal wioski Kolo. Malowidła przedstawiają zwierzęta, ludzi w pracy i sceny polowania. Nawet odnaleźliśmy żyrafę. Gafa odnalazła swoją prehistoryczną rodzinę.
O! Ho, ho.
Była bardzo szczęśliwa.
O, czyli ekspedycja miała także charakter archeologiczny.
Dokładnie, ale to nie koniec. Później przejeżdżaliśmy obok góry Kilimandżaro. Radość Alwika była nie do opisania. A wiecie dlaczego?
O, Nie mamy najmniejszego pojęcia.
Bo Alwik po raz pierwszy od dawna zobaczył prawdziwy śnieg, taki jak na Arktyce. Chciał od razu udać się na szczyt, aby przez chwilę wytarzać się w białym puchu. Musiałem go mocno trzymać, aby mi nie uciekł. Powiedziałem mu, że droga na Kilimandżaro może mu zająć nawet trzy dni, a tyle nie możemy tutaj zostać. Całe szczęście mnie posłuchał. Pojechaliśmy dalej.
Oj, podziwiam Alwika, bo jak ja bym ujrzał górę tryskającą sokiem marchewkowym, to bym pobiegł od razu. No nie powstrzymałby mnie nawet trzymający mnie za ogon słoń.
Dobrze, że Mors został z nami, bo później dojechaliśmy do miasta Morogoro. Tam odbywało się wielkie święto, na którym grali bębniarze. To było cudowne, oj, naprawdę cudowne. Alwik usłyszał prawdziwych afrykańskich bębniarzy. Taniec, muzyka i śpiew. Takiego zakończenia afrykańskiej przygody nie spodziewał się nikt. To bardzo, bardzo miła niespodzianka.
No, rzeczywiście droga do radiowej bazy w Warszawie jest pełna przygód. Z tego co słyszymy, za kilka dni czeka was lot samolotem.
Tak, dlatego trudno będzie się połączyć, bo w samolocie trzeba mieć wyłączony telefon.
I, e, czyli, czyli, e, czyli jest to nasze ostatnie połączenie z panem w Afryce?
Myślę, że tak.
Ojejku, to jest mi bardzo smutno, no. Kończy się nasza afrykańska przygoda. Zaraz się rozkleję.
Filipie, ale nasza przygoda w ogóle się nie kończy.
Nie?
Kończy się tylko etap podróży przez Tanzanię. Teraz, po naszym powrocie do Polskiego Radia Dzieciom, rozpocznie się nowy rozdział.
Ha.
Tak jak w każdej przygodowej książce.
<laughs> A to fajnie, no to całe szczęście.
Teraz trzymajcie kciuki, abyśmy bezpiecznie odbyli lot samolotem i dotarli do bazy.
Tak, czekamy z wielką radością. Powoli grzejemy wodę na herbatkę i szykujemy świeży sok marchewkowy.
A, a dobra, a rozpalimy ognisko?
Filipie, może kiedyś na dworze. Wtedy pogramy razem na bębnach i posłuchamy afrykańskich opowieści pana Krystiana.
Ale było fajnie podczas naszej afrykańskiej przygody w Tanzanii. Tyle ciekawostek i niespodzianek.
Przygoda z wami, Leopoldzie i Filipie, zostanie w mojej pamięci na zawsze. Dziękuję, że mogliśmy być razem, że dzwoniliście do nas. Teraz zobaczymy się już w radiowej bazie. Mam dla was małą muzyczną niespodziankę. Bębniarze z radosnego festiwalu w Morogoro. W rytmie tych bębnów wracamy do Polski. Jesteście gotowi?
No pewno, że jesteśmy gotowi.
No to co? Startujemy!
No to startujemy! Z radosnego festiwalu pozdrawia pan Krystian, Mors Alwik Sopel i żyrafa Gafa. Pa, pa! Afrykańska przygoda trwa, a teraz muzyka!
Haha, ale było fantastycznie! Panie Krystianie, bardzo dziękujemy za tę relację i czekamy oczywiście w Warszawie, aż pan przyjdzie do naszego radia, Polskiego Radia Dzieciom, do studia i opowie pan nam o tym wszystkim, co się działo w Afryce, w Tanzanii i w ogóle co pan tam robił. Ojejku, aż nie mogę się doczekać!
A to już będzie w najbliższy poniedziałek. Pan Krystian do nas na pewno przyjdzie i na pewno nam poopowiada, co tam słychać w Afryce.
No tak, a jeszcze zdjęcia z Afryki i z dzisiejszej relacji możecie obejrzeć na naszym Facebooku.
Polskie Radio Dzieciom.